Siemanko, ludziska, w odcinku Fortnite, z tej strony Seba nagrywa. E, I dzisiaj e, tutaj, znaczy nie od dzisiaj, ale doszła taka, taki skin e, Felina. Można ją dostać za, za zrobienie pięćdziesięciu poziomów. Za zdobycie pięćdziesięciu poziomów. Ja zdobyłem dopiero dwa poziomy, nie? Za dwadzieścia pięć poziomów dostaje się kilo, za pięćdziesiąt poziomów dostaje się skina. Także no musimy dużo poziomów dzisiaj wbić i no nie wiem w jaki sposób, ale no zagrajmy sobie w rankingowe. O, i przede wszystkim będziemy, i przede wszystkim poróbmy na przykład te rzeczy, na przykład z urodzin, albo z misji dziennych. O Jezu, muszę zlikwidować przeciwników z tego e, z karabinu energetycznego. Zadaj przeciwnikowi obrażenia siedząc w krzaku. To nawet zaraz te wszystkie zadania dzienne nie zrobię nawet jednego poziomu. Jezus. No nie! To Jezu, jeden poziom to jest osiemdziesiąt tysięcy, nie? A za to dostaje się tylko siedem tysięcy. Ja. Ja nie mogę, nie? Mm. No dobra, no to polecimy w którejś z tych y, miejscówek. No ja obstałem, że tutaj. No dobra. Musimy wbijać poziom. Ale zarąbista muzyka, nie? Zarąbista. Kurde, jeśli tak się słucha w tą muzykę, to ona jest taka zarąbista. Normalnie ja bym takiego, ja bym tego czegoś cały dzień słuchał, nie? Dobra. Co my tu mamy? No nic, no to tutaj wtedy. No tam pojemniki przeszukać.
Kurde, fajnie. Oho, ho, nasz nowy wózek bojowy. A on już był wcześniej. No to lecim tam, no. Lecim tam. Och, lo, jako imprezowa lotnia. Jeszcze grająca muzyczka, gdy się lata tą lotnią. A patrzcie, jak ta mapa wygląda z daleka, nie? Ona tak zarąbiście z daleka wygląda. Tak z góry, nie? Dobra. Muszę tutaj pojemniki przeszukać albo skrzynię. Ja już widzę jedną. Ło, kurde! Ile my zadań zrobiliśmy? Ja pierniczę. No to teraz będziemy musieli jedynie zadawać obrażenia. Właśnie, ja muszę skrzynię otwierać, żeby misję robić. To daj. Skrzynia! Skrzynia jest moja! Zrozumiano? To jest. O, jeszcze ostatnia skrzynia i zrobimy to. Ja już nawet jedną słyszę. A tu jest! Zrobiłem! Zrobiłem zadanie na to. Byłaś, jesteś mój. Ej, co jest? Ej, widzowie, są prezenty urodzinowe! Są urodzinowe prezenty! Dostałem medalion! Wow! Dostałem urodzinowy medalion! No, dostałem medalion urodzinowy. Ja, i teraz mam balonik.
Ej, to kiedy ja tego balonika kolejnego dostanę? Mogę się dowiedzieć? Gdzie mój balonik? O, czyli jak skaczę, to wtedy mam balonika. No i nie ma balonika. Ej, no nie, dawaj mi balon. Bo ja mam zadanie na przebijać balony albo wypuścić je, nie? I to też chciałbym zrobić. Ale co jakiś czas chyba będzie. O, zrobiłem to zadanie już. No już się zrobiłem. Za te przebije, przebije, przebijanie balonów. Kolejny levelek! Dobra, nie wiem. Dobra, nie chcę tego balonu już teraz. Co jest? Mam dziesięć balonów. Ale dobra, nie chcę. Ale kurde, patrzcie, no. Urodzinowy balon, nie? I ten balon daje darmo... I ten medalion daje darmowe baloniki. I to ja rozumiem. Takie medaliony są y, chyba dostępne tylko w prezentach. Chociaż nie wiem. Dobra, ja chcę samochód. Ja chcę a car. Nie, burza idzie! Burza idzie! Daj mi auto! Auta nie ma! Nie, no ja muszę teraz zapierniczać, tak? Jezu! Ja nie zdążę! Zabije mnie ta burza! Ła! Co jest? Ona mnie dogania! No nie! Nie! No nie! O! Spadaj! Krasnoludzie! Dobrze. Ach, co za... O co? Mamy drugiego balona! Dobra. Ej, no ale teraz to ja za wysoko latam, no nie?
No znowu auta nie ma, ja chcę auto, no. Znowu będę musiał taki kawał drogi iść. Ja nie mogę, ile to jest metrów? trzysta, prawie czterysta. Boże. Ale tutaj na, na górze powinien być. O, mamy kolejny balonik. Nie, serio to mi balony odłącza. Łe, nie wiedziałem. Ja chcę auto. A, skrzynka, dobra. Przy okazji wezmę. O, tam jest stacja benzynowa, to tam powinno być auto. Dawaj mi auto. No nie, baloniki. Pierniczyć balony, pierniczyć. O kurde! No nawet tutaj auta nie ma? Czy samochody już naprawdę w tej grze nie istnieją, czy mi się wydaje? Samochodów nie ma kompletnie. Ja nie wiem, czy one w ogóle w grze jeszcze istnieją, nie? Nie, no ale powinny. Dlaczego mnie widzą trzy osoby? Dlaczego widzą mnie trzy osoby? Dlaczego widzą mnie trzy osoby? Proszę mi na to pytanie odpowiedzieć. Dlaczego widzą mnie trzy osoby? Ja pierniczę. Ja chcę auto. Nie. O, benzynówka. A nie, to nie jest benzynówka. Ale na serio, aut chyba. Ej, chyba aut w ogóle nie ma, nie? W ogóle. Chyba auta yy, wywalili z gry. Auta z gry chyba wywalili. No. Auta chyba z gry wywalili. No, aut kompletnie nie ma. No pa, no nic tu nie ma. To, to całkiem możliwe. O, pokonaj dystans balonami. Zrobiłem to. Fajnie. Nawet nie wiedziałem. Kurde, kolejne zadanie zrobiłem. Ej, no nie! Nie! Ej, co? Bo ludzie z trzecim balonem, y, człowiek wtedy jakby... Nie, no ja pierniczę. Jeśli ktoś mi teraz tego balona przebije, to mnie zabije. Naprawdę. Spadaj szybciej. Znaczy, jak szybciej, to wtedy zginę. No to. Jest skrzynia Ironmana. A, chyba to nawet nie ta miejscowa. No, fajnie. A, bo to jeszcze ten nie spadł, ten coś. Ja tam dolecę chyba na to. No, coś tu... Aut nie ma, tylko dlaczego są te ulepszenia dla aut, skoro nie ma aut? W tym jest problem. A ja się tutaj bujam. O, nawet nie wiedziałem, że ona ma taki celownik. Szkoda. Tam coś leży.
Nie! Ja nie chcę trzeciego balona! Nie, teraz to już przesada, nie? Jak teraz przebiję tego ostatniego, to wtedy mnie zabije. Broń Ironmana! To jest ta legendarna broń Ironmana! Dobra! Ja właśnie mam zadanie na, zabra- na zadanie od niej obrażeń. No. Daję przeciwnikowi... Y... A, mam zlikwidować dwóch przeciwników z tego karabinu. To nieźle. No dobra. Okej, no to to będzie nawet prosto, bo ten karabin naprawdę potrafi tyle H P zadawać. Ten karabin jest mocny. O nie, tam jest typo, tam jest typo, tam jest typo, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Dobra! Dobra, dobra. Mamy jednego przeciwnika tutaj yy, posypanego. Ja nie chcę trzeciego balona! Pijemy, pijemy! Jaki celownik? Taki. O, to ja wolę, szczerze mówiąc, ten, no. Z tym czymś, dobra. Tylko, jak ja to wymienię? Ja mam wziąć y, znowu te sześć potek? To będzie dziwnie wyglądało, no ale dobra, biorę. Ja tam dolecę! No nie, ja na, na most dolecę. Ja, ale to jest fajny skok. Taki ogromny. To jest taki skok. O, ja tam do tych itemów pewnie dolecę. Ja dalej dolecę niż te itemy. No. A żeby potem do nich nie chodzić, to tutaj się od razu zatrzymam. No pusto. O, będę brać tutaj duże potki. No, tak sobie postanowiłem. Ja nie chcę mieć trzeciego balonu, no. O, patrzcie, co tam leży, patrzcie, co tam leży. Legendarna pompa! Legendarna pompa. Wieżyczka samonaprowadzająca! No naprawdę, to jest spełnienie marzeń. O, co to? Co to było za item? Teraz gramy be... No nie! Kolejny balon. Ale kurde, wieżyczka! Nieźle. Naprawdę fajowe, naprawdę fajowe mamy teraz itemy, nie? Normalnie, wow. Ja, legendy mamy. Dwa medalionowce koło siebie, do których, w których stronę właśnie idę. A, oni do bunkra idą! No, oni idą do bunkra. No to niech oni się tam leją, ja będę sobie tutaj spokojnie grasować po tych, po posępnych przejściach. Ola, tam chyba legenda leży.
To jest tort urodzinowy! To jest urodzinowy tort! No nie! Mam maksimum zdrowia! Ja nie chcę, no! Dlaczego ja mam pełne zdrowie? Dlaczego ja się leczę? I co teraz? No nie wiem, co teraz. Ej, nie mogę użyć Hadesu! Podczas balona nie mogę użyć Hadesu. A to szkoda, bo myślałem, że to jest dozwolone. Rozczarowanie. Szczerze mówiąc, chyba wolę Hades od balonu. Chociaż balon jest przez cały czas, a Hades nie jest przez cały czas. No chyba, że jeśli się chodzi przez, przez cały czas po rzece, no to jest inaczej, no ale... Z balonami też jest bardzo git. Też mi jest bardzo fajnie. Dobra, ja myślałem, że ten pachołek to gracz. To jest pierwsze, co zauważyłem. Medalion Mysterio leży. Tylko najgorsze jest to, że te balony mi zasłaniają pół ekranu i to mnie wkurza. Te balony mi pół, mi pół ekranu zasłaniają. A zwłaszcza, że spadanie jest tak okropnie wolne, że te balony coraz bardziej mnie znudzają. Że już coraz mniej dobrych słów o nich mówię, no nie! Trzeci balon mi wskoczył. A jak jest trzeci balon, to wtedy polecisz do góry. Bez zastanowienia, od razu do góry lecisz. Tam na sam koniec mapy do góry, nie? Ja, kurde, zaświaty ten z góry, nie? Nieźle. A dobra, w którą stronę ja idę? To... A co tam? Tam coś jest! No nie, trzeci balon! Tylko tam jest jakiś znaczek! Ale co to jest za znaczek? Dobra, ja tam idę. A, to już mam tam oznaczone, ja to tam wszystko widzę. O, na drzewku wylądowałem! No nie, opuszczaj tego drzewa, no. Kurde. Aha, nawet takie coś. Lecisz, lecisz, lecisz! Nawet swoim normalnym... No nie! Nawet swoim normalnym biegiem bym tego... Co? Tam są boty! To są boty! No. To są boty. No nie! Trzeci balon! Trzeci balon mi wskoczył. Dobra, porozwalałem wszystkich botów. Dobra.
Teraz ja mu zbiorę. Dobra. Te balony mi pół ekranu zasłaniają, to mnie wkurza już. Ej, zostało to sześć. Sześć graczy. Wow, zaczyna się coś dziać. O, tarcza kapitana. Tarcza naszego kapitanka Ameryki. Oj. Jeśli ja skoczę z tej górki, to ciekawe jaki będzie efekt. Nie, on mi może balony zniszczyć. Dobra, ten typek miał Hadesa. Ten typek miał Hadesa. Dobra, ja balony na razie usuwam. Ja chcę teraz szybko, szybko tutaj do niego podejść. Żeby, szyb-, żeby, był, żeby szybciej poszedł czas, żeby go załatwić, kurde. Ale nie, ja chyba są... Ej, ja jestem na środku strefy! Ej, no ja jestem na środku strefy. Ja już nie mam co, co tutaj robić, nie? Ja już tutaj nie mam co robić. Jestem, jestem na środku strefy. Nie wiem, co mam robić teraz tutaj, nie? O, amot karabinu. O, i teraz jestem dokładnie na środku strefy. No prawie dokładnie, ale jestem w środkowej części strefy. No nie chcę tego balonu. Te balony mnie już wkurzają. No ale równie dobrze mógłbym wywalić ten medalion, no ale... No, że są urodziny, to podtrzymam tą tradycję i wezmę ten medalion, mimo że mnie tak bardzo wkurza. Hello, siemanu. Siema. O, balony. A tutaj jest tort? Ej, tu chyba jest w takim razie tort urodzinowy. A nie, to tylko balony. Bo... O, co to jest? Co tutaj leży? A nie, bo to jest legenda, dobra. Ja to już nic nie wymienię, bo ja chciałem wziąć epika, a wziąłem legendę, nie? Co? Jak to możliwe? Tak mnie z karabinu załatwił? Ale to było mega szybkie. To było za szybkie. On nawet medalionu nie bierze. On nawet tego epika. On nawet tej legendy Ironmana nie wziął. No, nawet tej legendy Ironmana nie wziął. O szesnaście procent mi się zwiększyło. No kurde, kolejnego meczu już nie rozegramy, no nie? No chyba, że zrobimy taki, że... Dobra, sprawdźmy te zadania, jakie zrobiliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Zrobiłem jedenaście zadań, ludzie! Ja wbiłem dwa poziomy. Dwa poziomy wbiłem. I tak to jest dużo, jak na mnie. I tak to jest dużo. No, szesnaście tego wbiłem też trochę git, no ale te dwie likwidacje, to one tak troszeczkę słabiutkie. Nie, tego drugiego mecza już nie zdążę rozegrać, bo te czekanie w lobby, znaczy nie czekanie w lobby, tylko czekanie, aż się mecz załaduje, aż trening minie, aż bus, aż bus podleci po te miejsce, które chcę. Także no trochę będzie. Uuu. Dobra. Dobra. O, mamy urodzinowy kilof! Wyposażę go! Mamy urodzinowy kilof! Udało nam się zdobyć urodzinowy kilof. To też jest część fajnego odcinka. No. Urodzinowy kilof to jak, póki nie będzie inny bus, to wtedy do tego czasu będę miał ten kilof. Imprezowego, imprezowego skina nadal będę miał, no bo impreza w Fortnite nadal trwa z tymi urodzinami. Może jakieś malowanie takie kolorowe, urodzinowe? Do sześcianu. Co by mogło być urodzinowe? No nie mam pojęcia. Kurde, tutaj są takie różne kolory. Aha! Co to jest za kolor? Zielone szkło. Co to jest za kolor? Tragedia z tym. Jaki kolor, nie? Uuu, ej, ten jest zarąbisty. Czekaj, sprawdźmy, jak to będzie na wszystkich. Dobra, a sprawdźmy, jak jest ten drugi. O, ten. <laughs> No, wygląda tak sobie. No, tak jakoś... Nie, ja bym szczerze mówiąc zostawił takie. Mimo że to nie jest urodzinowe, bo pierwszy raz zobaczyłem, jakbym miał to malowanie. A ono jest z tego, ono jest z... Mm, ono jest, kurde, z iglicy! Jak ja nagrywałem z iglicy, to patrz, to był właśnie rozdział drugi, sezon szósty, a patrz, rozdział drugi, sezon szósty. Zerowy rozkwit, no to to było w sezonie iglicy jeszcze. To już były początki mojego grania. To był pierwszy sezon, jaki, jaki, w jaki zacząłem grać Fortnite'a. O nie, co ja zrobiłem? Zastosuj dla wszystkich. Nie, no te malowanie zdecydowanie mi się bardziej podoba. No, no dobra, do R P G tak średnio. Ale najbardziej te malowanie mi się podoba to oczywiście do czego? Do pompuni! Do pompuni oczywiście mi się najbardziej podoba.
Ta pompa jak wygląda tak. Ciekawe, czy mam jakieś złote malowanie, na przykład Midasa. Ej no, gdybym miał złote, to bym wtedy sobie ustawił złote. Bo ja uwielbiam złoty kolor. Nie, to już są Marvela to. O, malowanie Mysterio, Władca Iluzji. Strach siódemki, Emma Frost. Emma Frost, patrzcie jakie ona ma takie... Mm, Magneto, Deadpool, Doctor Strange. A nie mam już od Doktora Dooma? Chciałbym mieć od, od Doktora Dooma malowanie, ale chyba nie mam. O, co jest? Ej, patrzcie, jak ten czarny kolor zarąbiście wygląda. Patrzcie, ten czarny jest fajny. Wiem, wiem, to jest Gwiezdnych Wojen, ale mam to gdzieś. Ale patrzcie, jak to zarąbiście wygląda. Czekaj, ja to y, sprawdzę i... No i kurde, to też fajnie wygląda. No nie wiem, no nie wiem. Nie, ja biorę tamto i nie zmieniam zdania. Chyba, czekaj, a co to? O, to jest fajne. Mm. <laughs> Nie, nie wiem, co jakie ustawić, nie wiem. Piszcie w komentarzach, jakie mam ustawić, bo ja nie mogę się zdecydować, zaraz mi głowa wybuchnie. Może gwiazd. U. Gdzie jest ta? Co to ja, co ja chciałem? A tu jest. Kurde, ale nie ma złotego. Złote chmury, to jest z sezonu siódmego. Kurde. Ajaj, no nie wiem co. Uuu, a co to było? Oświeceni. O, to niezłe, kurde, no nie wiem. Dawaj na te dla wszystkich. O kurde, niezłe. Bo ten kolor tak się zlewa z powietrzem. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, biorę to, nie zmieniam zdania. Nara. No nie, to jest najlepsze, jaki mi się podoba. No, wiem, że to jest z iglicy, wiem, że to powinno być wtedy, kiedy miałam ustawioną iglicę, iglicę w sezon, no ale dobra. Także no, wbiliśmy dwa poziomy. Kurde, nieźle. Naprawdę trochę zadań zrobiliśmy. Ostatnie zadanie z tych mi zostało tutaj do zrobienia, ale dzisiaj już tego ich nie zrobię. Bo jest dwudziesta. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!